Dominować będzie ta słoneczna aura. Monika Kubiaczyk, dzień dobry. Zobaczmy, co w pogodzie. Dzisiaj mocny wiosenny akcent, bo nie dość, że będzie słonecznie, no to jeszcze zrobi się nieco cieplej niż wczoraj. Na termometrach w godzinach popołudniowych nawet siedem stopni, ale poranek jeszcze mroźny. W Zielonej Górze minus siedem, Wrocław minus sześć. Generalnie południowa część Polski z przymrozkiem, zero okrągłe w Warszawie. Tutaj jak na razie najcieplej. Słonecznie z samego rana wszędzie, za wyjątkiem rejonu Podlasia. Tutaj niestety zachmurzenie całkowite, ale przynajmniej nic z nieba nie pada. W godzinach popołudniowych zachmurzenie ewentualnie wzrośnie do umiarkowanego na ziemi lubuskiej, w Wielkopolsce czy na Kujawach, a z kolei do tego dużego na całym Pomorzu, w rejonie Gorzowa Wielkopolskiego oraz w okolicy Białegostoku. Deszczowo, ale to będą słabe przelotne opady, będzie jedynie na Pomorzu Środkowym. Temperatura dzisiaj najwyższa we Wrocławiu, tutaj do siedmiu stopni. Nieco chłodniej będzie na Podlasiu, tutaj trzy stopnie powyżej zera. Sprawdzamy w takim razie, co czeka nas jutro, bo konkretna zmiana aury. Zachmurzenie wzrośnie wszędzie, do dużego albo do całkowitego. Deszczowo będzie w Polsce centralnej, a z kolei na południu i na północnym wschodzie prognozujemy opady mieszane deszczu ze śniegiem. W piątek już powoli będzie powracać do nas ta słoneczna aura. Najwięcej słońca na Podlasiu, nieco mniej, ale nadal pogodnie w centralnej części Polski. Południe i zachód z dominacją chmur i opadami jeszcze deszczu ze śniegiem. Już od soboty, czyli od weekendu, znowu wiosennie, znowu słonecznie. W sobotę na termometrach od jednego do siedmiu stopni, w niedzielę nieco chłodniej od dwóch do sześciu, w poniedziałek jeszcze stopień mniej, ale nadal pięknie słonecznie. I zobaczmy jeszcze, co w górach. W górach również słonecznie, ale śniegu niestety mało, do osiemdziesięciu centymetrów na południowym zachodzie. Bardzo podobna sytuacja, słonecznie, niemalże bezchmurnie, jedynie przymrozi na Kasprowym, tam minus dwa stopnie, a śniegu skromnie również do sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Dziękuję i do zobaczenia.